Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie ze strony w w w kropka paweł grzegorz kargol kropka p l i do mojej mediów społecznościowych jest jako Paweł Grzegorz Kargol, Paweł Kargol inaczej mały, mały. Rika te karu kari kari katu kari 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 karu tu kari kari ka taka tu kari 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 kari. Cieszmy się wszystkim, co mamy w gospodarce, całoświatowej, strefy mieszkalne, strefy rolnicze, strefy aglomeracji, korporacji, banków, giełd, N B P, instytucji państwowych, prezydentów, premierów, ministrów, rządów, zarządów, wszystkiego co innego, policji, wojska, co innego to jeszcze, duchowieństwo, szkoły, prawda. Cieszmy się wielkim szczęściem, radością podczas naszej drogi do Boga. Każdy duchowny dopowie, czyni życie, życie, czynienie dobra, czy czyni zło grzeszne i czyny karalne, to wszystko. Minutka tylko tego nagrania, króciutko, też do domowej, do mojej domowej, to tak, żeby moje dzieci, wnuki, prawnuki się tym cieszyły. To jest wersja wideo elektroniczna, prawda, z, z audio. I tym się cieszmy, prawda. Gospodarze, system pracy, są normalne pracy B H P, urządzenia, maszyny, fabryki, to wszystko. Bóg, wiara, litość, modlitwa, wszystko dobro. Trochę się macha, i też się macha, i to wszystko. I tak się też macha, i no i tak się macha. No. Trochę jestem wytrenowany, trochę ładnie wyglądam w folwarze. To wszystko, do zdrowa, do ludzkości, ode mnie to Pawła Kargola, Małego, Pawła Grzegorza Kargola. Cieszmy się, bo to nie chodzi o pieniądze w życiu, tylko o te media zła grzesznego i głodu i wojen. A za tą historię do roku zerowego to jest tylko dwa tysiące dwadzieścia pięć lat, prawda? Później